Siema, siema, z tej strony XD Play, a dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta, a są ze mną.
Filip, dobry.
Max, dzień dobry. Max, walić 1.18.2 brodatych. Kogo jeszcze tu walić? Dobra, nieważne.
Trzeba by cenzurować, bo reklamy zrobi.
No, a dzisiaj robimy najlepiej obudowane łóżko, nie?
Dobra, to ja robię najpierw stone'em.
No.
Dobra, okej.
Dajcie jedno złoto.
Masz tu. To
Tu i jeszcze tu dwa. Max. Jeszcze tu dwa Mossy Stone'y.
No tutaj dwa.
Tu. Nie tu!
Tutaj!
Tu!
Nie! Wal się! Tutaj rób! I tutaj.
teraz wełną, nie?
No, jeszcze jedno, jeszcze dwóch brakuje.
No niech on tu postawi tak. No postaw tu tego Mossy Stone'a.
Co żeś zrobił? Dobra, nieważne. Nie, teraz jeszcze kamieniem. Tym takim, wiecie.
No, dobra.
Gliną dokładnie.
Glina to nie kamień.
Dla mnie kamień.
I na to nie kamień.
Zabrakło. Dokończysz już?
Dobra, ja dokopię gliny.
Filip, starczy ci? Dobra.
Dobra, teraz wełną.
No teraz wy róbcie wełną, ja idę na mida po emsy.
Po obsydian.
No, czyli po emsy.
No.
No.
Jeszcze szkłem.
To teraz szkłem, po wełnie.
O nie, ja już wełną zrobiłem. Dobra, potem będzie szkło.
No to. Ile macie żelaza?
Szkło! Szkło i znowu potem wełna, żeby ludzie myśleli, że nie mam szkła.
Dobrze.
Ile macie żelaza?
Ja 6.
Zero. Dobra, chyba mam pierwszy mida.
Ja mam 9.
O Jezu, jak to...
38. Chyba to jeszcze dokupię trochę szkła.
Dobra, mam już połowę mniej więcej. Na połowę. Tak, jakiś debil wyrzuciłem sa. Dobra, czekam na turę. Jeszcze jedną. Ile trzeba? 8, co nie?
No, tu i, no 8 i tu idealnie będzie na wełnę.
No.
Zrobiliście szkłem jeszcze?
No, robimy.
Jeszcze robimy. Dobra, zrobione szkłem?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 brakuje, dobra, ja kupię.
Brak szkło i potem znowu wełna i będzie gotowe.
Dobra, ja mam w cholerę wełny.
Dobra, mam 6, mam 6, mam 6, dwóch brakuje, ale to idę złożyć, bo zabije mnie ktoś. A mieczyka nie mam za dobrego. Do nas.
Wow. Jakiś typ.
Dawaj go, ja mam MC, to nie mogę.
Kurde, ale mi strefkę podwali.
Ma ktoś wełnę? Okej, dobra.
Mam.
Oblężenie.
Fireballka.
Zieloni idą.
Kurde, dedłem.
O.
Fortnite'owiec.
Chłop też umarł.
Dobra, to ja idę jeszcze po te dwa MC.
Tak pierwsze
Kolejny, kolejny, kolejny.
Górą idzie tu.
pierwszego.
Górą idzie tu.
Fireballka.
Nie mam fireballa.
Nie stać mnie.
Dajcie żelazo jak macie.
24 żelaza mam.
No to dawaj. Dobra, może sobie TNT castery.
Dobra, TNT gówno nam zrobi.
Kurwa. Z fireballkiem dedłem.
No, że
Odkryło to nam trochę. Zabudowywać. Patrzcie. Dobra, lecę, bo... Kurde, dojadą nas. Dobra, ja lecę kamień.
Dobra, ja jeszcze to wełną obuduję.
Jebać.
jeszcze tu szkło. W sumie, dobra, nie myślę tego tak mocno szkłem.
Dobra, to nie robimy tym opsem.
Robimy obsem, Max.
Kurwa. Dobra. Ja sobie żelaznego seta kupuję.
Bo fireballem strzelają.
Uważajcie. TNT! Dobra, zabiję go? Nie. Ale maloła. On ma jedne HP. Dobra.
Zabity. Dobra, wiem, co by się przydało.
Huh.
Wylać wodę.
Nie, ale to dopiero... Ale to nie teraz. Najpierw tym szkłem jeszcze tu dokończcie.
No.
Bo jest luka.
Dobra, a później wodą i wełną.
Mhm.
Kamil, wyciszysz jakby co to u mnie mówili.
Mhm. Okej.
Wiecie, że przydałyby się jakieś enchanciki? Bo tak trochę słabo się klepać bez szarp.
No, ale ogarnij emsy na obsta.
Już mam nawet dwa nadwyżki, to dwa dla mnie na seta.
Nie.
No tak.
Nie ma setów.
No, a co mam zrobić z Z dwoma emsami moimi.
Potki.
Ty, pomocy, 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 goni mnie typ, goni mnie typ, goni mnie typ.
Wiesz, gdzie my to mamy?
Kurwa, pomocy, pomocy, pomocy. Kamil, bierz go, bierz go.
Nie dam rady.
Deadł. Dawajcie go, dawajcie go. Oni mają enchanty.
Nie mają sharpnessa.
Dobra, ja mam 8. Kto chce? Kto ma? Kto chce?
Ty, Max, robisz.
Ja nie umiem tego robić. Tak nie umiem.
Nie ma, że nie umiesz, no, że tobie się nie chce.
No nie umiem. Nigdy tego nie robiłem.
No i zaś oblężenie.
No jak? Tego psa to chyba sobie raczej nie zrobimy. Nie ma czasu na to. Kurde, po łóżku. No, po bedzie.
Dobra, dawajcie tego obsa.
Tu jest typ w tym naszym. Dobra, masz.
I gdzie on jest?
Już ci kupię obsa. Masz, Filip. Chodź. O. Albo Kamil.
Tu, za tobą.
Kamil, Kamil, chodź.
Za tobą!
No macie. Ja kupuję, ja będę bronił.
Dobra, 8 mopca mamy.
Dobra, ja się buduję na górę i będę bronił od góry.
Dobra, daj, bo ja mam narzędzia.
Mhm.
Kupcie sobie, ja nic nie mam.
Dobra, dobra, masz tu. Masz tu, Filip.
Ja lecę na górę i będę bronił. I teraz zbieramy sobie na sety.
No, a ja wodę wyleję.
Ale co za chwilę. Nie, ale wodę jakby ucumuj, żeby to się nie wylewało nam. Ta woda, rozumiesz? Albo czekaj. Wylej wodę, a ja to jakby zacumuję.
Dobra, tylko jeszcze Rudy zabuduję tego, tym obsem.
I patrz. Jest? Dobra. I patrzcie teraz coś takiego. Kamil, rób tak coś takiego, żeby woda się nam nie wylała.
No. A, dobra, dobra, no to zrób. Żeby zatamować to trochę. To rób to.
Tak, kupuję sobie żelaznego seta.
Oho.
I lecę pod jaksy.
Leci jakiś typ do nas.
No cześć. No to osłaniajcie, bo ja nam sharpnessa ogarnę.
Jeszcze nie? Dobra, walcie. Jezu, walnął fireballem.
No co, ale my mamy obsydian.
Walnął kolejny raz. I szkło. Kurde. O, jestem na ich moście. Ha, frajer. Dobra, jednak nie frajer. Kurde. Dobra, kamikadze zrobiłem. Spadł do was?
Biłeś go? A jakim cudem on nam łóżko zepsuł?
O kurde.
Nie mam bladego pojęcia, mam przesrane.
Jakby
Dobra,
Endgame.
Dobra, zabiłem chłopa.
Kolejny.
Help me, help me, help me.
no to robimy cięcie do kolejnej rundy.
Już.
No.
Dobra, jesteśmy po cięciu. Teraz pokażemy wam jeszcze lepszą obudowę łóżka. Prawda?
Mhm.
Prawda.
Dokładnie. Ja wam ją pokażę. I Picobello.
No.
Dobra, idę na mida.
I gites.
Filip, ty na diaksy masz. Ty na diaksy idziesz?
Mhm. Kamil, idź na drugie diaksy.
A Kamil... No, idź na drugie.
Dobra.
Ja idę się klepać z lamusami. O, tu już tak blisko mi tu jest. Dobra, mam pierwszy mida idę.
To chyba dobrze.
No bardzo dobrze, tylko żółte szmaty uciekają przede mną. Ale lamusy. Drugi, drugi, drugi. Pomocy! Jezu, dobra. Czerwoni też mi mają. Aj.
Dobra, ile masz diaksów?
Dwa.
Dwa. No to na Sharpnessa. To zaraz.
Mhm.
Nie, bo protection ogarnąłem.
A. Dobra.
Kurde.
To ja jeszcze dwa pozbieram.
Aj, przesrane na tym idzie. Za blisko jest i chce się frajerom budować. Zwykle rzadko, mało osób robi. Idzie ktoś do nas.
Ty, bo czerwony idzie.
To bier go, bier go, bier go.
Pomagam, pomagam.
O!
S. Dobra.
Izdo, killa mi zabrałeś.
Jak killa, ja go biłem.
Nieprawda.
Ja go od mida goniłem. Dobra, sobie seta ogarniam.
Dobra. Dobra. Ja ogarniam już Sharpnessa.
Ogarnij Kamil Sharpnessa.
No i zajebiście, bo ogarnąłem.
O, ice. Dobra, akurat na walkę.
Ja kupuję zaraz narzędzie i ruszam na żółtych.
Żółci są bardzo prości, tak jak czerwoni. Dobra.
Takie nubki.
No, ja zaraz sobie seta kupuję.
Ale nie wiem, że ci tam Emsa zabrałem.
Dawaj jednego, mój to był.
Nie.
Jaka menda.
Okej, idzie.
Czerwony do nas idzie.
Kamil, poradzisz sobie? Kurde. Jak?
Nie ma chciałem. Kto pierwszy, ten lepszy.
Tak.
Dawaj, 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 ich tu są myziaki. Ta, dwóch rozwaliłem.
No to leć do nich.
Jakie lamusy.
Ja idę, bo ja mam narzędzia.
Dobra, czerwoni też są na S.
Jeszcze lać, ja sobie seta muszę ogarnąć. Bo jakby mnie dwóch atakowało, bo ci rzuci wyfarmy
Dobra,
Dobra, spadł
pewnie.
idę odłożyć dwa
pierwszy.
Gdzie?
Msy.
Ja też. To będę miał już 3. Albo nie wiem.
Dobra, ja sobie kupuję żeliwny.
A ja bez X.
Czerwony.
Poradzisz sobie czy nie?
Jeszcze pytasz.
Czy nie?
Idzie do nas.
Sobie nie pochodzi za długo. Jaki lamus refilkiem się próbuje.
Nopki. Idziemy tam na nich?
Napisz na czacie, ale nob. No ogarnij TNT.
O, albo fire. Idzie. Czekajcie, ja sobie tego MSA
No chodź. Boże, jak oni serają.
No bo mamy szarpa i ochronkę. To wiadomo, że srają. Kamil, nie! O kurwa. No dawaj, prości są.
Nie zginąłem.
Tak, słabi są. Bardzo słabi. Łatwo ich nawet w jeden pojedynkę rozwalić.
I no, że dwóch się na mnie rzuciło.
No, łatwo.
Essa z byczkami.
Dobra, jeszcze 2 MC i będę miał.
A, i no, że ja chcę wam podkreślić, że ja ich nabiłem, nakułem, a wy ich dokończyliście. Do nas idą.
Kurwa, dobra, już nie uratujemy. Nie uratujemy, nie uratujemy, nie.
Dobra.
Kamil, nie idź, Kamil, nie idź. Nie.
Moje M.
Wiem, ja cudnie.
I najlepsze łóżko zostało zniszczone.
No. Ja pierdolę, dzwoni do mnie ktoś. Te.
Radzisz co z nim, Kamil?
Nie.
Nie. To co, to jeszcze jedna runda?
No, to cięcie. Dobra, <laughs> jesteśmy po cięciu, teraz taka normalna gra. Bo pomysł z łóżkiem nam nie wypalił.
Bo nikomu się tego nie chce robić, a to nie działa.
Ja chciałbym podkreślić, że ino ten osobnik o imieniu Max się odezwał, że mu się nie chce tego robić.
No, czyli większość.
Nie.
No. Łatwo to sforsować. Na niewidce i po bedzie. A dość mało kosztuje diamentowy kilof. Dobra, mamy diaksy.
No coś.
Ej, dobra, lecę na czerwonych, bo oni beda nawet nie mają budowanego. Chodźcie ze mną.
To leć. Dobra, idę.
A czerwony jest jeden.
No i beda nie mają budowanego. Kamil, dawaj!
No idę. Ty, a już nie buduj się, bo już niebiescy mu zniszczyli.
Lecimy znowu. Kurde. No nie, nie.
Chyba że na niebieskich teraz idziemy.
Jak mają beda?
Ja myślę, że możemy iść na zielony.
No nie, oni też mają do dupy. Dawaj, teraz ich rozwalimy we dwójkę. Skacz, skacz, skacz. Dawaj go, dawaj, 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 dawaj ich. Pomóż! On ma kamienny. Dobra, jest. Jaki jeziak?
Wy się tam bawicie.
No, prosty dosyć.
Rota nam ogarnę.
Co?
Ale starają w gacie.
Lecę tam do was.
Ale srają w gacie.
Bo nie, ja pójdę na lepszy... Gdzie indziej.
Dobra, zostało trzech typów.
Dobra, ja szarpa kupuję.
Mhm. Dobra, no to kupuj.
Ja robię co innego.
Ale S.
Mam mida?
No ty się jeszcze pytasz, a ty myślisz, że co ja robię?
Straż.
No nie, po midzie chodzę.
Może zieloni niebieski dojeżdżają, a ja ich dojadę, kiedy będą już sła. O Jezu, jeden zielony wszystkich niebieskich porobił.
Dobra.
Chwila, Protection 2 nam ogarnę.
Shit. O, ja pierdolę.
Jesteśmy sami na midzie.
Trzech niebieskich.
UW.
Trzech niebieskich.
I my. To wygra.
Oczywiście, że niebiescy.
Tak nam kibicujesz?
No.
Ile masz, Kamil?
A czego?
Dobra, niebieskiego jednego porobiłem.
M-su.
S z nimi.
Emsa? 0.
Aha, to nie zbieraj mi tych, co tu będą, bo ja będę miał idealnie na set.
Dobra. Gdzie są niebiescy?
Ja mnie już stać na seta.
Tutaj są u niebieskich.
Chodźmy do zielonych może.
Dobra. Jednego niebieskiego porobiłem fireballkiem.
XD, co robi nienormalnie ten zielony?
O Jezu, kurwa, spadłem.
Ale się boi, wyrzuca mi diaksy.
Nie.
O. Ty kurde, bo ja wyrzuciłem ten miecz przypadkowo.
A jaki?
Kamienny.
A tam.
Tragedii nie ma.
Mam od diaksów nie.
Gdzie oni są? Jakby ja się czuję bardzo Zielony
Dobra, dobra, pałę na knoka mam.
Filip, ogarnij prota dwójkę, ale trójkę.
ogarnąłem.
Trójkę teraz. Bo ja teraz sobie seta ogarniam.
A ja chcę iść na zielonych. Jakby zieloni zrobili sobie most już do nas.
Zieloni są słabi.
No to chodź, Kamil.
Idą do nas, idą do nas, idą do nas, idą do nas, idą do nas. Poradzisz sobie?
To do nas idzie.
Dobra, od tyłu będę.
Poradzimy sobie, mam na niego pałę na knoka.
Dobra.
Dawaj ta na tych
To
Ahaha, <laughs> sam spadł.
eziku.
ja kontynuuję zbieranie emsów.
No chodź tu!
Co? Ja?
Chodź tam. Nie, zielony.
Dobra.
Na gołe klaty ninja solo.
Dobra, idę.
Łe.
Fireballkiem dawajcie.
Stary, zwracaj na nich uwagę, skupiaj uwagę.
Czekaj.
Ja zniszczę im. Ja mam narzędzia odpowiednie.
No fireballek.
No kurde, zginąłem.
Kamil, fireballem ich! Może nie mają stone'a. Oby.
O kurde.
Mają?
No,
Poczekaj, lecę tam do ciebie, Kamil.
no, pomóż, pomóż, bo ja mam tu z nimi problem.
Lecę.
Dobra, ja bakam. Oram. Albo coś tam. Rotam. Tak.
Jakim cudem chłop mnie zabił?
Nie wiem.
Ale lecą na nas, to wie.
Może był.
Dobra.
Zajebana pizda.
Kamil, ile masz emów? I Filip?
Zero. Ja mam?
Zero.
Kurde.
Dobra. Ja wiem.
Dawaj, ta lecimy na nich z fireballem.
Ja wiem, co zrobię. Zaskoczenia ich wezmę zaraz.
Ja prota trójkę ogarnę.
Ja zaskoczenia.
Zielony.
To tam pilnuj, bo ja ich z zaskoczenia biorę.
Poradzisz sobie? Masz lepszego seta i firebola. Dawaj, radzisz sobie.
Chodź, pizd.
Dawaj, dawaj.
No.
Dobra, nie masz szans. Dawaj, dawaj.
No co za zajebana pizda.
Kurwa, nie mam już.
Dobra, łóżko tracimy.
Mhm.
A jednak nie.
Powinniśmy stracić łóżka?
No.
O, <laughs> to ja lubię. Idę do nas znowu.
To.
Jest tam, Filip. Filip, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Prota trójkę nam zaraz ogarnę.
Ja mam sam 7, ja mam sam 10 emów.
O.
Znaczy 10 diaksów.
A ja mam... Ja se kupuję na jumpa.
Patrzcie, co ja im teraz. Kurczę. Idzie tu to.
Dobra, sam mam 13. Nie, nie, nie idź za nim. Rozwalcie. Mamy prota trójkę? Nie mamy.
On mnie rozwali. Kurde, ja chłopa na S porobiłem.
Dobra, Jezu, ja mam rzecz.
Jedno HP mi zostało.
Dobra. C.
Wracam.
Bolki. 5.
Ale eziki.
No.
Dobra, mamy prota trójkę.
Dobra, zielonych jest trzech.
Mam, bo ja ogarnąłem.
A niebieski normalnie kampi.
Ej, macie złoto pożyczyć?
Nie, nie ma.
Ja nie mam... Ja mam jedno złoto.
Bo ja na strzały i refilki, bo nie mam.
Ej, bo idą tutaj. Chyba.
Spoko, ja mam fireballiki 5.
Ile macie diaksów?
I jeden, czekaj, sprawdzę jeszcze. O, taki ma 4.
Mhm. To poczekaj, to już mamy 9, bo ja mam 5.
Chodźcie, lecimy do zielonych, na zielono. Dawaj ta, robimy fireball jumpa.
Nie, co ty, zginiemy.
Nie, po co?
Zbyt ryzykowne.
Jak zbyt ryzykowne.
A mała szansa, że się uda. Przy naszych umiejętnościach nie ma szans.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Za młody jesteś, żeby pić szampana. Co najwyżej piccolo.
Nieprawda. Na pewno jestem starszy od ciebie.
Tak? A gdzie masz dowód osobisty? No powiedz.
Jakby ty jesteś gówniakiem.
Tak? No, tak.
Tak.
Dowód.
Chciałem to podkreślić, że ty chodzisz do piątej klasy.
Proszę o dowód. Dowód proszę.
Chciałem to podkreślić, że to...
Kamil potwierdzi, że jestem od...
To chyba będzie wycięte.
A wiesz, że mam dowód?
Zamknij mordę. No jaki? Kamil potwierdzi, że jestem od niego starszy.
Osobisty.
Kamil, prawda, że jestem starszy od Filipa?
Tak. I chodzisz do piątej klasy.
Nie wiem, ja się nie wypowiadam.
I chodzisz do piątej klasy, tak, Max?
No. A ty do pierwszej.
Nie, ja chodzę do siódmej.
Jaki to
Widzisz, ty nie robisz final killi.
tak? Nie gadaj, że zaraz my... Zostały no 3 osoby.
No i co?
No i dupa, a to nie jest żadna zabawa. Jak się ma przewagę. No, teraz jedna osoba. Dupa.
Haha.
Nie ma zabawy.
Max to nobek.
Nie ma zabawy. Kamil, ile masz diaksów?
Ech, ja zginąłem trochę. Dobra.
Aha, dobra, czekaj, się ze
Dobra, to ja wychodzę. Kamil,
No to przegraliśmy.
to dobrze się grało, to nara widzowie.
No to nara.